Ten materiał kieruję przede wszystkim do braci i sióstr głoszących Słowo Boże. Kochani, nie zniechęcajcie się. Wiem, że bywają chwile, w których czujecie, że wasza praca pozbawiona jest sensu, ponieważ odbiór wydaje się być znikomy w porównaniu z innymi twórcami kościołów takich jak katolicki, protestancki czy adwentystów Dnia Siódmego. Gdy pójdziemy do jednego z tych kościołów, to zdecydowana większość jest całkowicie zgubiona. Jakie w ogóle ma znaczenie to, że mają dużo wyświetleń lub dużo osób jest w ich kościele? Posłuchajcie, co oni głoszą. Głoszą to, co ludzie chcą usłyszeć. Innymi słowy, to, co łechce ucho. Pomyślcie, czy taki ksiądz bądź pastor jest Bożym sługą, czy raczej zwodzicielem. Jaka czeka na niego zapłata? Zatem, bracie, siostro, nie zniechęcaj się, jeśli dzięki twojemu głoszeniu nawróci się choć jedna dusza. Wielka będzie twoja nagroda w Królestwie Ojca. Spójrzcie na Mesjasza. Został posłany na świat, by głosić dobrą nowinę o Królestwie. Na samym końcu drogi został sam. Wszyscy go opuścili. Czy w tym momencie miał jakiekolwiek wątpliwości? Chciał się poddać lub uznał całą misję za bezsensowną? Absolutnie nie. W momencie, gdy chcą go zabić, mówi: po to przyszedłem na świat, by swoje życie oddać za owce, bo ja jestem dobry pasterz. Macie w sobie wiarę i przekonanie, że Biblia jest objawioną prawdą. Znam was i wiem, do kogo mówię. Nie poddawajcie się. Pan Jezus znał przyszłość i widział swoje przyjście w chwale. On wiedział, że ten dzień nadejdzie, a wtedy wszyscy zrozumieją, że miał rację i zgodnie z daną nam obietnicą wróci po swoje owieczki. Ten czas jest dla nas trudny i z tego miejsca chcę wam powiedzieć, że doświadczam zła tak jak i wy, ale dzięki temu zrozumiałem, że jedynym moim ratunkiem jest Jezus Chrystus. Stał się moją twierdzą, do której uciekam w modlitwie. Bracia i siostry, Noe wraz z rodziną został ocalony i widział zniszczenie Starego Świata. Nadchodzi Boży gniew. Prorok Joel mówił, że będzie to dzień palący jak piec. Dołóżmy wszelkich starań, aby ujść przed tym, co ma nadejść. W Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym czytamy: Zobaczysz na własne oczy i ujrzysz zapłatę daną niegodziwym.